Niesłychane, jak kardynałowie zareagowali na wybór Leona XIV. Jedno przykuwa uwagę, nagranie widział cały świat. Ostatnie dni upłynęły pod znakiem konklawe. Wczoraj kardynałowie elektorzy zgromadzeni w Watykanie wybrali spośród siebie nowego papieża. Zwycięzcą głosowania został Robert Prevost, amerykański duchowny, który przyjął imię Leon XIV. Nowy papież przemówił do świata przy akompaniamencie gromkich braw i entuzjastycznych okrzyków wiernych. Tymczasem w mediach pojawiło się zaskakujące nagranie z Kaplicy Sykstyńskiej, ukazujące pierwsze chwile Roberta Prevosta tuż po objęciu urzędu. Tak zareagowali kardynałowie na wybór Amerykanina. Oczy całego świata zwrócone były na Watykan. Konklawę rozgrzało cały świat. Od środy oczy całego świata były zwrócone na Watykan. To właśnie tam, w sercu Stolicy Apostolskiej, rozpoczęło się konklawe, tradycyjny, ściśle strzeżony obrządek, podczas którego kardynałowie Kościoła katolickiego wybierają nowego papieża, następcę święty Piotra i duchowego przywódcę ponad miliarda wiernych na całym świecie. Pierwszy dzień nie przyniósł jednak rozstrzygnięcia. Kardynałowie, zgromadzeni w Kaplicy Sykstyńskiej, przeprowadzili jedną turę głosowania, która zakończyła się bezowocnie. Nad dachem kaplicy uniósł się czarny dym, znak dla świata, że wybór jeszcze nie zapadł. W związku z brakiem rozstrzygnięcia, kardynałowie udali się na spoczynek, aby w ciszy i modlitwie kontynuować rozeznanie przed kolejnymi głosowaniami. Czwartek okazał się dniem pełnym napięcia i emocji. Przedpołudniowe tury głosowania również zakończyły się fiaskiem. Nad Watykanem znów pojawił się czarny dym, fumata nera, co oznaczało, że nadal nie udało się osiągnąć wymaganej większości 2/3 głosów. Oczekiwanie tłumów zgromadzonych na placu Święty Piotra przedłużało się, a atmosfera gęstniała z każdą godziną. Przełom nastąpił dopiero wieczorem. O godzinie 18:08 tłum zgromadzony na placu zamarł, gdy z komina kaplicy Sykstyńskiej zaczął się unosić biały dym, znak, że kardynałowie osiągnęli porozumienie. Dźwięk dzwonów Bazyliki Święty Piotra potwierdził to, na co czekali nie tylko wierni, ale i cały świat. Konklawe dobiegło końca, a Kościół ma nowego papieża.
Nowym biskupem Rzymu został kardynał Robert Prevost, amerykański duchowny i były prefekt dykasterii do spraw biskupów. To właśnie na niego większość kardynałów elektorów zdecydowała się powierzyć odpowiedzialność za prowadzenie Kościoła w nowym etapie jego historii. Papież Leon XIV przewodniczy Kościołowi katolickiemu. Kardynał protodiakon ogłosił z balkonu Bazyliki Święty Piotra słynne słowa: Habemus papam. Mamy papieża. Następnie poinformował zgromadzonych wiernych, że nowym biskupem Rzymu został kardynał Robert Prevost. Amerykanin przyjął imię Leon XIV. Wybór Prevosta zaskoczył wielu obserwatorów, ponieważ jego nazwisko stosunkowo rzadko pojawiało się w spekulacjach dotyczących najpoważniejszych kandydatów do papiestwa. Zdaniem watykanistów i ekspertów, wybór kardynała Prevosta stanowi rodzaj kompromisu pomiędzy frakcją kardynałów tradycjonalistycznych a tymi, którzy opowiadają się za kontynuacją reform w Kościele. Poglądy nowego papieża są określane jako centrum, choć podkreśla się, że może on reprezentować stanowisko bardziej konserwatywne niż jego poprzednik, papież Franciszek. Już samo przyjęcie imienia Leon XIV było wyraźnym sygnałem szacunku wobec kościelnej tradycji. Nowy papież w ten sposób nawiązał do pontyfikatu Leona XIII, papieża przełomu XIX i XX wieku, znanego z promowania idei Kościoła dialogu, otwartości na zmiany społeczne oraz umiarkowanych reform osadzonych w głęboko zakorzenionej tradycji katolickiej. Równocześnie Leon XIII był blisko ludzi, zwracał szczególną uwagę na sytuację najuboższych i klas pracujących. Wybór tego właśnie imienia może więc zapowiadać podobne akcenty w pontyfikacie Prevosta. Symbolicznym gestem szacunku wobec przeszłości była również decyzja o założeniu czerwonej papieskiej pelerynki, tradycyjnego elementu stroju, z którego w 2013 roku zrezygnował papież Franciszek. Tym samym Robert Prevost dał do zrozumienia, że choć nie odrzuca potrzeby odnowy, zamierza w większym stopniu niż jego poprzednik pielęgnować formy i symbole historyczne. Swoje pierwsze przemówienie papież Leon XIV rozpoczął od tradycyjnego chrześcijańskiego pozdrowienia. W słowach skierowanych do wiernych wspomniał swojego poprzednika, papieża Franciszka, dziękując mu za jego dzieło i podkreślając konieczność dalszego prowadzenia dialogu Kościoła ze światem współczesnym.
Pokój niech będzie z wami wszystkimi. Bracia i siostry kochani, to jest pierwsze pozdrowienie Chrystusa zmartwychwstałego, Pana, który dał swoje życie za swoje owce. Także ja chciałbym, aby to pierwsze pozdrowienie pokoju doszło do waszych serc, do waszych rodzin, do wszystkich osób, gdziekolwiek są, do wszystkich narodów, do całej ziemi. Jesteśmy sługami Chrystusa. Świat ma potrzebę Jego światła, ludzkość potrzebuje Jego jako mostu, żeby dochodziło do miłości Boga. Pozwólcie nam i sobie nawzajem, by budować mosty przez dialog, spotkania, jednoczyć się, by być jednym ludem. Dziękujemy świętemu Ojcu Franciszkowi, mówił m.in. Prevost w pierwszym przemówieniu. Robert Prevost jest pierwszym w historii Amerykaninem wybranym na stolicę Piotrową. Choć sam proces konklawe pozostaje ściśle tajny i niedostępny dla świata zewnętrznego, to już po ogłoszeniu wyboru w oficjalnych mediach watykańskich opublikowano nagranie z Kaplicy Sykstyńskiej, na którym widać reakcję kardynałów na moment ogłoszenia nowego papieża. Tylko spójrzcie, co działo się w zamkniętej dla świata części Watykanu. Tak wyglądały pierwsze chwile papieża Leona XIV. Na oficjalnym profilu VaticanNews.pl opublikowano wyjątkowe nagranie z Kaplicy Sykstyńskiej, ukazujące kulisy pierwszych chwil po wyborze nowego papieża. Widać na nim, jak świeżo wybrany na stolicę Piotrową Robert Prevost, ubrany już w szaty papieskie, kończy wstępne obrzędy związane z objęciem urzędu. Zgodnie z tradycją, wcześniej kardynałowie elektorzy prawdopodobnie złożyli nowemu papieżowi homagium, czyli przysięgę wierności, a sam Prevost modlił się w tak zwanej pokoju łez, miejscu osobistej refleksji i przygotowania do objęcia najwyższego urzędu w Kościele. Po odśpiewaniu tradycyjnej pieśni i wspólnej modlitwie, papież Prevost opuszcza kaplicę przy dźwiękach gromkich oklasków kardynałów. Gwardia szwajcarska oddaje mu salut, wyraźny gest potwierdzający, że to właśnie on jest teraz jej zwierzchnikiem. W dalszej części nagrania widzimy papieża przechadzającego się wśród monumentalnych fresków Kaplicy Sykstyńskiej. Realizator uchwycił także moment jego osobistej modlitwy, spokojnej i skupionej, w atmosferze głębokiej duchowości.
Na zakończenie materiału obserwujemy, jak nowo wybrany Ojciec Święty rozmawia z kardynałami, przyjmuje ich gratulacje oraz pozdrowienia od osób świeckich. Publikacja takiego nagrania to rzadkość i niezwykła okazja, by wierni na całym świecie mogli zobaczyć, jak naprawdę wyglądają zakulisowe chwile bezpośrednio po wyborze następcy święty Piotra. Chwile pełne wzruszenia, powagi i duchowej doniosłości.